Jeżeli teraz w odpowiednio szybkim czasie, czyli zaraz jak poczujemy, że się czujemy tacy trochę zmęczeni, że mamy takie zimne dreszcze albo coś podobnego, weźmiemy sobie łyżkę taką czubatą węgla drzewnego, to ten węgiel nie ma żadnego znaczenia medycznego. To jest tylko większa powierzchnia wchłaniania. Jedna, jeden gram węgla to jest mniej więcej trzysta pięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt do pięciuset metrów kwadratowych powierzchni. Proszę zauważyć, o taki jak tutaj mamy węgiel, wrzucamy do blendera czy do jakiegoś młynka i robimy z niego proszek. Czym bardziej drobny jest ten proszek, tym jest skuteczniejsze jego działanie. Bo i taką dużą łyżkę od zupy, to jest mniej więcej te pięć gram, wrzucamy do szklanki wody, pół szklanki nawet, i czekamy około dwudziestu minut, aż to opadnie na dno. Dlaczego? Dlatego, że węgiel jest jednym z najtwardszych pierwiastków i połykanie powoduje drażnienie naszej śluzówki w jamie ustnej, w gardle. Trzeba popijać i żeby to spić. Jak to opadnie natomiast na dół szklanki, to już jest otoczone cząsteczkami wody i w ten sposób bardzo łatwo można to przełknąć. Proszę mi wierzyć, robimy to od co najmniej tych dwóch dekad i nawet dzieci trzymiesięczne dostawały taką oczywiście łyżeczkę tylko i następnego dnia temperatury już nie było. Ten węgiel wchłania wirusa, on nie może wejść do przewodu pokarmowego i w ten sposób go uwięzimy. Problem polega na tym, to możecie Państwo sami sobie sprawdzić, że jak dzisiaj zjecie buraczki, to kupka jest czerwona dopiero następnego dnia, czyli mniej więcej po dwudziestu do dwudziestu czterech godzinach. W związku z tym, że nie ma żadnej miary, ile tych wirusów czy bakterii wchłonęliście, to doświadczenie nas nauczyło, że trzeba brać węgiel, czyli tą łyżkę stołową, co pięć godzin, żeby po kolei wszystkie etapy przewodu pokarmowego wyczyścić. Bierzemy co pięć godzin, aż kupka będzie czarna. U jednych to jest dwanaście godzin, u innych to jest czterdzieści godzin. To już trudno. Każdy ma indywidualną zmianę. Jak kupka jest czarna, to jeszcze pięć razy. Dlaczego? Bo doświadczenie nauczyło nas, że jeżeli bierzemy krócej, na przykład kupka jest czarna, a my bierzemy tego jeszcze raz czy dwa razy, to czasami po siedmiu, pięciu, siedmiu dniach następuje wznowa choroby, czyli znowuż dreszcze, znowuż temperatura i tak dalej. Jeżeli natomiast przedłużymy to branie węgla jeszcze przez pięć razy, czyli około dwadzieścia godzin, to wyczyścimy przewód pokarmowy całkowicie. Rozumowanie jest bardzo proste. Węgiel działa jak woreczek w odkurzaczu.
Jeżeli nie wiemy, ile śmieci jest w danym pokoju, to może się okazać już po pięciu minutach sprzątania, że worek jest pełny. Ci, co mają system Rainbow, to wiedzą, że nieraz po przejechaniu przez dywan w pokoju, to tam jest taka gęsta maść się tworzy, aż tyle tych śmieci się nazbierało. W związku z tym, że nie ma miary, ile tego świństwa mamy w przewodzie pokarmowym, to lepiej wziąć jedną, jedną łyżkę więcej niż za mało. Jeszcze raz powtarzam, cząsteczki węgla są tak duże, że w żaden sposób nie wejdą do naszego organizmu. To jest mniej więcej to samo, co bym powiedział, że myjemy ręce. No ale czy coś Państwu się stanie, jak zamiast dwa razy dziennie wymyjecie cztery razy dziennie? No nie. I to samo się dzieje z tym węglem. Weźmiecie ten węgiel, wyczyścicie przewód pokarmowy i uniemożliwicie wtargnięciu wirusów czy tam innego świństwa do naszego organizmu. Dotyczy to wszystkich chorób wirusowych. To nie jest tylko grypa, paragrypa i tak dalej. Te wszystkie leki rzekome sprzedawane na leczenie wirusów nie mają poparcia naukowego. One są tylko sprzedawane z gwoli, no trzeba zarabiać, a głupi ludek to i tak kupi. Proszę wziąć pod uwagę, że sprzedawano wiele takich preparatów cudownych. Tamiflu był taki chyba pierwszy w latach dziewięćdziesiątych, który rzekomo skracał zachorowanie o pół godziny, pół dwanaście godzin. No kto rozsądny może mierzyć zachorowanie wirusem na, dwa, na godziny? Na dni to jeszcze możemy. Natomiast jeżeli weźmiecie Państwo węgiel w tej dawce, co powiedziałem, to najczęściej dwadzieścia cztery do trzydziestu sześciu godzin choroba mija. Mamy dowody wielo, wielokrotne takie od matek, które leczyły dzieci, jak mówiłem, trzymiesięczne, do wieku przedszkolnego czy szkolnego, że w sobotę dziecko miało czterdzieści jeden temperatury, w niedzielę było dobre, a w poniedziałek szło do przedszkola czy do szkoły, nic się nie działo. To samo mówią liczni pacjenci, którzy też zachorowali, wzięli ten węgiel i już następnego dnia mogli wracać do pracy. Także to jest najprostszy i najtańszy sposób. Cała moja praca zawodowa polegała właśnie na opracowaniu takich metod, które każdy będzie mógł u siebie w domu zastosować, nie zwracając uwagi na tak zwaną Big Pharma. Dlaczego?
Bo cały system dostarczania preparatów do aptek jest w tej chwili rozczłonkowany na wiele państw. I ten lockdown, który zastosowano trzy lata temu, wykazał jednoznacznie, że ciągi dostaw się zrywają. Jeżeli Państwo nie nauczycie się w tych prostych sprawach udzielać sobie i swojej rodzinie pomocy sami, to zawsze będziecie chorowali, bo się okaże, że akurat tego nie dowieźli, a tego nie mają, a tamto dopiero sprowadzają i tym podobne głupoty. Węgiel, wszystko jedno, czy weźmiecie ten od grilla kupiony gdzieś tam w sklepie, czy sami z kominka weźmiecie, czy sobie zrobicie, to nie ma znaczenia. Cała rzecz sprowadza się do jak najdrobniejszego zmielenia. Czyli zamiast powiedzmy trzydziestu sekund będziecie minutę albo półtorej minuty mielili, aż pył powstanie. Jeżeli wrzucacie to do blendera czy do młynka, to trzeba to przykryć workiem foliowym, bo ten drobny pył rozprzestrzeni się w całym mieszkaniu, w całej kuchni. Można to robić w garażu albo gdzieś tam indziej, żeby żona potem nie krzyczała. Ale można sobie zrobić kilogram takiego węgla i macie spokój na cały rok dla całej rodziny albo jeszcze więcej. Jeżeli natomiast występuje charczenie i kaszel tutaj z górnych dróg oddechowych, to trzeba spryskać u małego dziecka kwasem jabłkowej własnej roboty, za to mizera, bo dwa, trzy razy dziennie prysnąć na tylną ścianę gardła, ale o wiele lepszy efekt uzyskuje się, jeżeli robimy takie gul, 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 co najmniej przez trzydzieści sekund. Proszę pamiętać, że octem jabłkowym, czy w ogóle octem, czyścimy na przykład lodówkę. Jak dobrze się raz na dwa tygodnie, trzy tygodnie ścianki przetrze, to całe zapachy, wszystko ginie. Ocet nie ma żadnego znaczenia innego. On tylko po prostu wybije to, co jest na wierzchu, czyli na śluzówce. Problem polega na tym, że musi być odpowiedni dłuższy czas. To nie może być takie tylko gul i już, wypluć to po prostu, nic więcej, tylko musi to te dwadzieścia trzydzieści sekund dotykać bezpośrednio tylnej ściany gardła, żeby po prostu usunąć wszystkie tam istniejące w tych porach, w tych szparach y, artefakty. I w ten czas jest spokój. I to wszystko, co dotyczy węgla. Naprawdę to jest najprostszy system, najtańszy i najskuteczniejszy. Oczywiście musicie Państwo także mieć odpowiedni poziom witaminy D i żelaza. Jeżeli będziecie się głodzili, będziecie jakimiś wegetarianami, nie będziecie jedli mięsa czy tam czegoś innego, no to poziom będzie bardzo niski tych składników i w ten czas o wiele łatwiej o choroby.
Poza tym <clears throat> proszę pamiętać, że od trzydziestu lat w Polsce, a od pięćdziesięciu na świecie stosuje się glifosat, który był pierwotnie opracowany jako antybiotyk. W związku z tym, że spowodował liczne uszkodzenia wątroby i nerek, to nie został dopuszczony jako antybiotyk, ale wprowadzili go jako preparat dla rolnictwa. No niestety, jeżeli znajduje się w jakimś tam ziarnie, czy, czy mleku, czy oleju rzepakowym, no to jego działanie jest wciąż takie same. Wybija naszą florę bakteryjną, tą dobrą. No i będziecie chorować. I to by było na tyle w tej kwestii leczenia, czy to rinowirusów, czy wirusów grypowych, czy paragrypowych, czy wszystkich innych wirusów oddechowych.